Czek. Co to, gdzie ja jestem? Nie, nie, nie. Nie wierzę. Okej. Książka, strzały i żelazna zbroja. Co to ma być? Co to za dziwni ludzie? Gdzie ja się znalazłem? Okej. Przeczytamy. Ostatnia co? Ostatnia kronika? Dobra. Jeżeli to coś, to pewnie nie żyje. Twoją misją jest dowiedzieć się, co się tu stało. Podpisano. Okej, dobra, założymy to. O, czekaj, wbijamy. <gasps> Kim wy jesteście?
Wieśniakami.
Kim? A ty kim ty ten w białej szacie?
Bibliotekarzem.
Okej, dobra. Co ja tutaj robię?
Więc cię ten pobili i cię tutaj przynieśli i cię tu znaleźliśmy.
Znaleźliście mnie? Okej. Możecie mówić trochę głośniej, bo was mało rozumiem.
No.
Okej, dobra, ale co to jest za książka? Masz, gościu, przeczytaj sobie ją.
Wygląda, że tego. Ktoś tu ukrył jakąś książkę i że coś się tu stało, że coś.
Co, wy nawet nie wiecie, co tutaj się stało? A czekaj.
Nie.
Czekajcie, coś zobaczę. A co to jest to dziwne na dachu?
Portal do endu.
Do jakiego endu? Ale dobra, nie będę. Czekaj, spróbuję tam się teleportnąć. O. Nie no. Czekaj, to jest tutaj? Tak. <clears throat> Tu jest TNT, drzwi są zamknięte. Dobra, idziemy z powrotem do tego domu. To było tutaj? Chyba tak. Okej, Gosia, ale tam są drzwi zamknięte do tego domu.
To je otwórz.
Ale nie mam klucza. On gdzieś będzie, czy co?
No, raczej tak.
To poszukam, coś poszukam. Kurde, chyba pójdę do domu kowala. Nic nie palicie? Okej. Okay. Nie ma nikogo? Nie ma. Moje, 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 moje. Jedzenie. Uff, byłem taki głodny. Nie, nie jestem głodny jednak. Okej. Co to mu tutaj wszystko znaczy?
Nic.
Czemu są diamenty i inne rzeczy w skrzyni u kowala?
Ponieważ... Tak. Nie wiem.
Nie wiesz, dobra. Do studni wskoczę. Ci ja kąpię. Co to są za tabliczki? Gdzie ja jestem? Zawsze się napisał. Taka sama książka. Teraz musisz odnaleźć dom kowala i zapytać o... Muszę do tego bibliotekarza. Do biblioteki pójdę i zobaczę to. Ale jest tutaj gdzieś biblioteka w ogóle? Te gościu! Jest tu gdzieś biblioteka?
Ta.
Ale gdzie?
Tam.
Dokładnie odwróć się i pokaż.
To jakby... Co? Przed tobą jest.
Aha. Okej, to wejdę tam. Przestudiuję to. Co bibliotekarz robi tam? Madam, jest bibliotekarz w sadzonkach. Bibliotekarzu! Panie bibliotekarzu! Proszę pana. Co to? Mam znalazłem kolejną książkę. Niech pan ją przeczyta. Co to ma wszystko znaczyć w tej książce?
<laughs> No to działa dalszy ciąg tej zagadki.
Zagadki, tak. Czekaj. Dostałem takie coś. Takie coś. Czyli nie to, to. To chyba jest klucz do tych drzwi. Tak mi się wydaje.
No, może tak.
Spróbuję je otworzyć. Okej, idziemy. A właśnie jeszcze jedno. Czemu tutaj są dwa kościoły?
Bo bardzo dużo ludzi jest wierzących.
Aha, dobra. Wejdziemy. Tu jest nie. Tutaj jest. Bo ten chyba jest otwarty i to bez klucza, tak mi się wydaje. Chlebem go. Nie, tutaj jest rozwalony. Dziwne. Okej, dobra. Idziemy. Okej. Oby to było to. O, otwarte! Gościu, jak długo tutaj już siedzisz? I co tutaj robi te TNT?
Ktoś próbował wysadzić ten kościół.
Aha, dobra, wejdę na górę. Kraty. Kraty. Dobra. Gościu, czemu na górze są kraty?
Bo tam w piekle...
To jest teleport do piekła?
Tak.
Ale gościu mówi, że to jest do endu.
Bo on to tak nazywa.
Aha, dobra. Przygotuję się do tego. Wezmę najpotrzebniejsze rzeczy. Jest tutaj coś w tym domu?
Okej. Gościu, co ci się stało?
Urwało mi nogi.
Ale aż tak?
<laughs> No.
Oż ty mały gadzie. Kurde, where my miecz? To jest chyba miecz, jak mi się wydaje. A masz chamie. No.
O, oddał mi nogi.
Fajnie. Dobra. Poczytam sobie książki najpotrzebniejsze. Sorry, wieśniaki. Zostaję tutaj te dwie książki. Poczytajcie sobie je. Jeżeli coś będzie nie tak, to tutaj powrócę. Napiszcie mi w liście czy coś takiego. Okej, idę. Przygotowany chyba jestem. Pozbieram jeszcze nasiona. A tobie to co? O! No, bo już myślałem. Ty, nie lepszy po tym. Pozbieram pszenicę. O, świnie. Pozbieram najpotrzebniejsze jedzenie. A to co to ma być to zielone?
Slime.
Okej, dobra. Świnki. Rozmnażacie się? Czy to już na was nie działa? Kiedyś miałem hodowlę. Masz, masz, masz. Nie działa. Trudno, zbieram za was jedzenie. Niam. 1. 2. 3. A masz, dobra. Dobra. Niestety, głupi. Obronię was przed tym czymś. A ile tego jest? Manda, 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 manda. Ty nie atakujcie we mnie, proszę, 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 nie zabijcie mnie. Proszę, jestem biednym człowiekiem. Którego pobito już i to chyba przez was. Mam drugi, no okej. Wieśniaki. I wszyscy uratuję was przed tym czymś, nie wiem co to jest, żeby to nie przychodziło z piekła. Okej, dobra, idziemy. Żegnam was, życzę wam powodzenia.
Ja ci też.
Dobra. Idziemy. Tutaj jest ten teleport? Tak, tutaj. Otwieramy. O, były otwarte już. Fajnie. TNT. Zbiorę je, będzie mi potrzebne. O, panie, proszę księdza, proszę mnie pobłogosławić przed tą podróżą.
Błogosławię cię.
Okej, dobra. To będzie męczące, ale... Żegnam.